Drodzy przyjaciele, bracia i siostry, tematem dzisiejszego wykładu z serii chrześcijańskich programów naukowych jest telewizja i internet. Jest to temat bardzo poważny i możemy nawet określić go jako gorący z powodu jego aktualności i faktu, że dotyczy nas wszystkich. 530 lat przed Chrystusem prorok Daniel zapisał w swojej księdze słowa Boga, ale Ty, Danielu, zamknij te słowa. I zapieczętuj księgę, aż do czasu ostatecznego wielu będzie to badać i wzrośnie poznanie. Rzeczywiście, w ostatnich latach jesteśmy świadkami gwałtownego rozwoju nauki. Łącza satelitarne, telewizja. Internet, telefonia komórkowa czy gry w wideo to tylko kilka przykładów wykorzystania zdobyczy naukowych, które dotarły do niemalże każdego zakątka naszej planety. Niewątpliwie wszelkie umiejętności człowieka są darem Bożym. Bóg wyposażył ludzi w umysłowe i duchowe zdolności, by mogli oni myśleć, badać, odkrywać. Tworzyć i sprawować kontrolę nad światem. Zasadniczym jednak pytaniem jest, jak wykorzystujemy naszą wiedzę i zdobycze. Tego samego noża możemy przecież użyć do krojenia chleba i pozbawienia życia drugiego człowieka. Co więc dzieje się z telewizją i jakie skutki są wywoływane nad dzieckiem? W ostatnich latach naukowcy odkryli, że mózg dziecka rozwija się niezwykle szybko. Połączenia neuronowe i przewody nerwowe rozwijają się i przekształcają się już w pierwszych latach życia dziecka. Oglądanie telewizji niezależnie od treści programów rozregulowuje dziecięcy mózg i stwarza koncentrację z brakami. Jest to fakt nie do podważenia i tak mocno potwierdzony, że został opisany w czasopiśmie pediatrycznym Pediatrics w 2002 roku, w którym stwierdzono, że zmiany obrazów przy użyciu optyki elektronicznej i akustyczne skoki bez względu na przekazywane treści rozregulowują pracę mózgu dziecka. I rzeczywiście w ostatnich latach nauczyciele szkół podstawowych zmagają się z problemami dotyczącymi koncentracji uwagi i aktywnego nadążania dzieci za przebiegiem lekcji. Jednym z głównych sprawców powyższych problemów, jak wykazała amerykańska akademia pediatry, jest telewizja. Takie same skutki wywołuje oglądanie czynne i bierne, kiedy na przykład dziecko bawi się w pokoju, w którym włączony jest telewizor. W ostatnich latach społeczeństwo stało się świadkiem wzrastającej przemocy wśród dzieci i młodzieży. Działacze społeczni i psychologowie są pewni, że poziom agresji pośród dzieci i młodzieży jest adekwatny do czasu, jaki poświęcają one na oglądanie telewizji. I pytaniem jest, jak długi jest ten czas? Zbadano, że dzieci w wieku 2 do 5 lat spędzają przed ekranem telewizyjnym około 2 do 5 godzin dziennie. Skutki tego widoczne są nie tylko u poszczególnych członków rodziny, lecz dotyczą jej całej. Zamiast spędzać czas wolny na rozmowie i budowaniu oraz wzmacnianiu wzajemnych więzi, rodzina traci go tkwiąc przed ekranem telewizora. Słowo Boże w liście św. Pawła do Galacjan mówi: Nie błądźcie. Bóg nie da się z siebie naśmiewać, ale bowiem co człowiek sieje, to i rządź będzie. I pytaniem jest, co sieje telewizja w duszy dziecka? Stwierdzono, że w czasie jednego weekendu dziecko w wieku do 12 lat ogląda przeciętnie 111 bujek, 23 morderstwa, 17 wypadków, 38 podpaleń i 25 scen erotycznych. Niestety to samo dziecko naśladuje później pełne przemocy zachowania, policzkowanie, zadawanie ciosów pięścią, wugarne gęsty i okrzyki stosując je w swoim codziennym życiu. 70% badanych w sondażu osób stwierdziło, że za wzrost przestępczości wśród młodzieży odpowiedzialne są sceny gwałtów, oszustw, kradzieży czy włamań widziane w telewizji. Ze stu młodych ludzi skazanych za różne przestępstwa, 22 potwierdziło, że naśladowali konkretne sceny z telewizji. Niestety coraz częściej bójki w szkołach na całym świecie kończą się tragicznie, prowadząc do śmierci któregoś z ich uczestników. Telewizja Promuje bohaterów o niskim poziomie moralnym, którzy pomimo to stają się wzorami do naśladowania w sposobie bycia, myślenia, wysławiania się czy ubierania wśród dzieci i młodzieży. Kopiują oni swych telewizyjnych idoli w codziennym życiu. Godnym ubolewania jest fakt, iż wpływ programów telewizyjnych na dusze dzieci i młodzieży jest tak silny, że według psychologów wygrywa w porównaniu z pozytywnym oddziaływaniem, jaki starają się wywrzeć na wychowanie młodych ich rodzice czy nauczyciele. A jaki wpływ ma telewizja na fizyczne zdrowie dziecka? Niedawno w znanym czasopiśmie medycznym Lancet w 2004 opublikowano wyniki wieloletnich doświadczeń przeprowadzonych na grupie tysiąca dzieci w wieku 3 do 16 lat. Dzieci i młodzież oglądający telewizję ponad dwie godziny dziennie cierpieli na otyłość, wysoki poziom cholesterolu, palili więcej papierosów i ogólnie prezentowali gorszy od przeciętnego stan zdrowia. I jaki jest powód? Telewizja odpowiedzialna jest za siedzący tryb życia i bombardowanie swojej widowni niekończącymi się programami i reklamami. Innym problemem osób spędzających przed ekranem wiele godzin jest krótkowzroczność wywołana częstymi zmianami w obrazie i dźwięku. I to nie jest tylko to. Podobnie zbyt długi czas poświęcony oglądaniu programów dziecięcych i kreskówek może wywołać nagły atak epilepsji padaczki. Wszystkie te fakty skłoniły pewne znane i poczytne czasopismo do doradzania rodzicom, by wyrwali kable telewizyjne z gniazdek. Gazeta napisała, że każda rodzina będzie wdzięczna za tę sugestię, dzięki której fizyczny i psychiczny stan zdrowia rodziny zacznie się poprawiać. Przejdźmy teraz do naszego drugiego tematu, którym jest Internet. Niewątpliwie internet nie bez powodu jest nazwany oknem na świat. Może jednocześnie okazać się niebezpieczną pułapką dla dzieci, nastolatków, młodzieży, ale także i dorosłych. Znane czasopismo Stanforda napisało, że jeden na 8 Amerykanów jest uzależniony od internetu. Zachowanie takiego człowieka jest bardzo podobne do zachowania osoby uzależnionej od alkoholu. Ktoś taki wciąż sprawdza skrzynkę e-mailową. Całą noc surfuje po internecie i spędza wiele godzin w chat Roms. Obliczono, że osoba taka siedzi przed komputerem ponad 30 godzin tygodniowo. Tracąc cenny czas. Przy okazji odkryto, że prowadzi to do poważnych zaburzeń psychicznych, co ostatecznie przyczyniło się do zarejestrowania pierwszych ośrodków odwykowych dla osób uzależnionych od internetu. A jak wygląda sytuacja w Grecji? W roku 2007 dostęp do internetu miał jeden spośród czterech młodych Greków. I po niedługim czasie. Mogło mieć każdy Grek. Co młody człowiek może zobaczyć w internecie? Strony erotyczne, strony prezentujące gwałt, strony z grami typu ruletka, czatowanie z nieznajomymi, którzy mogą nakłaniać do spotkań poza domem rodzinnym. Niektóre dzieci zostały oszukane przez reklamy i znane są przypadki, że wykorzystały one karty kredytowe swych rodziców, by zakupić produkty wystawione na sprzedaż w internecie. Jak możemy się uszczeć przed tym wszystkim? Nie ma innego sposobu niż stały kontakt człowieka ze Słowem Bożym. Psalm pierwszy mówi: Szczęśliwy mąż, który nie idzie za radą bezbożnych, ani nie stoi na drodze grzeszników, ani nie zasiada w gronie szyderców, lecz ma upodobanie w Zakonie Pana i Zakon Jego rozważa dniem i nocą. Żyjemy w dniach ostatecznych, w trudnych, niebezpiecznych i podstępnych czasach. Apostoł Paweł natchniony przez Ducha Świętego napisał w liście do Efezjan. Patrzcie więc pilnie, jak macie postępować, nie jako niemądrzy, lecz jako mądrzy, wykorzystując czas, gdyż dni są złe. Pan niech nas pobłogosławi wszystkich bardzo. Drodzy przyjaciele, bracia i siostry, wierzymy, że wkrótce spotkamy się ponownie w kolejnym odcinku serii Chrześcijaństwo i nauka.